Wyeliminuj drużynę przeciwnika.
Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Zagramy sobie dzisiaj Warface, gramy dzisiaj medykiem. Jak widzicie, mamy broń Sidewinder Venom. Będziemy ją testować, sprawdzimy, jak się sprawuje na deathmatchu drużynowym. Mapa Street Wars. Już graliśmy w nią wcześniej, także nie będzie chyba jakichś problemów. Chociaż gra medykiem trochę jest trudna, powiem wam, że trzeba trzymać wrogów na blisko. Także będziemy musieli się postarać. Broń, którą posiadam, jak możecie zobaczyć, posiada w magazynku 10 pocisków. Przeładuje się je na raz, czyli magazynek jest kompaktowy, że tak nazwę to, nie wiem. Nie trzeba pojedynczo ładować, także jest na plus. To w ogóle ten shotgun w ogóle ma dodatkowe takie swoje przedmioty do montowania. Tutaj jest szyna pod lufą, która zwiększa celność, a także szyna, która zwiększa szybkostrzelność. No to już zależy od naszych preferencji, którą rzecz wybierzemy. Czy wolimy szybkostrzelność, czy też celność. Ten celownik jest lepszy, poprawia statystyki. Nie wiem do końca jakie, ale z tego co mi wiadomo, lepiej zamontować ten niż te standardowe, które niby tutaj mają zwiększone statystyki, jak możecie zobaczyć, ale ten jest o wiele lepszy. No oczywiście ze shotguna nie będziemy tutaj strzelać z tak dalekiej odległości. Będziemy brali tutaj wrogów na blisko. Zobaczymy, jak z biodra strzela. Mało jest graczy, nie ma nikogo, trzech graczy tylko widzę. Także trochę lipa, powiem wam szczerze. <laughs> Trzeba szukać tutaj przeciwników. Wszyscy w ogóle grają prawie z snajperami, dwóch snajperów jest, a ja mam tutaj brać ich na blisko, także ciekawie będzie. No właśnie. Odległość tej broni, zasięg to jest 6, nie jest to dużo, chociaż jak na shotguny to wiadomo, jest sporo chyba. Dobrze mi się tą bronią nawet gra. Oczywiście są lepsze bronie. O, proszę bardzo. No niestety, nie wyszło nam. Ale jak mogliście zobaczyć, nawet z dalekiej odległości go załatwiłem, chociaż nie wiem, czy ten gościu był obity. Prawdopodobnie tak, bo czasami złapię ich, a czasami nie. I myślę, że to jest spowodowane tym, że po prostu gościu był obity. Także będziemy tutaj szukać zawodników dalej.
No, kto będzie szybszy? Okej. Ja. Dwa razy dostał i leży. Widzieliście, jaka odległość. Także kłopotów nie było, jest więcej teraz trochę graczy. No nie zabiło, bo z biodra strzelałem. Lepiej przycelować. Przycelowanie to w tych punktacjach wynosi 72, a strzelanie z biodra 55. Szybkostrzelność jest 120, także nawet spoko. Przeładowanie jest dosyć długie, jak możecie zobaczyć, no ale to w tych kompaktowych magazynkach to przeładowanie zazwyczaj jest dosyć długie. No i nie pykło. Idziemy tam, raszujemy, chociaż tutaj na długiej będzie ciężko zraszować. Tutaj, no właśnie, snajper jest. Trzeba mu tam dać do jedzenia. No i nie poszło. Jest coś takiego jak mnożnik tutaj obrażeń, zadawanych obrażeń przez broń. I mnożnik obrażeń w tym wypadku wynosi 1,2, jeżeli strzelamy w głowę, 1% jeżeli chodzi o strzały w korpus, czy 1% jeden razem, nie? Czyli nic się nie zmienia, jeżeli chodzi o damage. A jeżeli celujemy w ręce, to jest 0,8, także jeżeli przeciwnik jest bokiem ustawiony, zasięg się zmniejsza, obrażenia się zmniejszają, jest gorzej. Jeżeli trafimy w przeciwnika w nogi, to jest mnożnik 0,7, także jeszcze gorzej. O, proszę bardzo, jaki kamper. Oczywiście w standardzie ja montuję tutaj tłumik płomieni, który spowoduje, że zasięg broni się zwiększa i penetracja pancerza tak samo jest lepsza. No niestety tutaj miał zastosowaną taką dosyć dobrą kamizelkę świąteczną. Być może takich standardowych jakby był w połowie, to by poleciał. Niestety. Teraz dostajemy ostro w tyłek. Lepiej strzelam z tego pistoletu, <laughs> niżeli z tego shotguna. Już zabiłem dwie osoby, albo nie.
No, pięknie mnie chciał tutaj załatwić z granatnika. No ale niestety jestem ubezpieczony i mam dobrą kamizelkę na wybuchy oraz buty. Także mina ani granaty mi nie groźne.
Palę granatę!
Aj, kurczę, czasami te zwłoki się tak ustawią, że człowiek się zastanawia, czy to jest przeciwnik żywy, czy martwy. Tutaj coś jest, bo nas wyrzuciło na górę, albo po prawej stronie. No ale raszujemy tam. Jeszcze zostało nam 40 sekund. Nie wiem, czy mi się coś uda upolować. Ten jest za płotem tutaj, czy nie? Czy nie kampi? Kampi. Snajper. No, byłem bardzo blisko niego, strzeliłem i nic mu nie zrobiłem. To znaczy, odebrało mu sporą ilość życia, ale widzicie, że strzeliłem tutaj z biodra z bardzo bliskiej odległości i gościu nie padł. Także trzeba lepiej celować z tej broni. Na to wychodzi. Ale to chyba z każdym shotgunem tak jest, że przy celowaniu jest lepszy damage.
Rzucam granat!
No i niestety wynik nie jest powalający, także myślę, że to tyle w tym odcinku. Przetestowaliśmy broń dla medyka tutaj o nazwie Sidewinder Venom. I myślę, że to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Jeżeli Wam się podoba ta seria, polecam zasubskrybować kanał i polubić film. Cześć!